Zimno, co? Przyjechaliśmy na mecz Olgi i Tomka, a jest prezes i Nadia.
Ale ich nie ma.
To mamy, słuchajcie, mamy mały problem, bo jedziemy tutaj półtorej godziny i nie ma Tomka ani Olgi, nie?
Aha.
Ale jakie zobaczcie, jaka to jest murawka. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo jest minus 15 stopni, a my nagrywamy dla was film, więc...
Nieprawda, jest plus 20, po prostu ten śnieg jeszcze nie stopniał.
Tak? To rozbierz się.
Zimno.
I wskocz w ten śnieg. No i dawaj na główkę w śnieg.
Ale nie do końca.
Siema, no spóźnienie, Olga, co ty? Dobra, słuchajcie, jest Olga, jest Olga, jeszcze tylko Tomek i będzie pełny skład.
Idzie skrzat. Skrzat. Skrzat.
Halo? Byczku, spóźnienie. Co tak późno?
To jest Gargamel.
W maku kolejka była, wiemy, wiemy. Co wy na to? Jakby był obóz z ekipą, ze mną i youtuberami. Co wy na to? Słuchajcie, zaczynamy mecz, w końcu mogą grać, w końcu gramy. Także lecimy z meczykiem. Tam jest Olga, tu jest Tomek. Tomasz Messi, Tomasz Messi przy piłce, aj, aj, aj. Boże, jak jest zimno. Dawaj, Antek. Tomasz, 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 Tomasz. Bo ma nowe korki, wiesz? Olga ma nowe korki na obronie gra teraz.
Ja też mam.
I pyk, Messi. Dobrze. Nie! Oj. Oj, Olga.
Uhuhu.
To nie Olga. To Olga? Dawaj, Olga, bierz go tam, dobrze. Co?
Nie ma. Ale strzał.
Ale strzałencja. Dobitka nie ma, ale już kurde, nie? Już by było 1-0, ty.
Strzał taki. Zawodnik. Zawodnik oddaje strzał, oddaje strzał, a niestety strzał bardziej kąśliwy niż...
Nie chyba.
No właśnie, mniej kąśliwy. Jak są te efekty dymne, nie?
No.
Na początku filmu to ja mogę zrobić, patrz.
Zrób jeszcze raz.
I mamy efekty dymne.
Bez kitu. Olga się rozpędza tam. I do środeczka. Do Tomasza. To jest Tomasz.
Tu jest.
Tu jest Tomasz. Aj, ojej, ładnie Tomasz. Bo tam jest dwóch Tomaszów, mają takie same korki, mi się mylą.
Dokładnie.
Gdzie on ma iść, jak jest mecz, ej? Czemu on go woła? Kiwaj go, kiwaj go.
Dawaj, dobrze, Antek. Chyba.
Jest Olga. Ależ piła.
Ależ Olga ma te...
Rzucaj.
Olga ma to co...
Aj, no nie wyszło to zagranie, ale będzie następne. Ale przeciwnik się gubi.
Ależ...
Jest Tomek, jest Tomek. Oj, strzelaj! Ale wybronił teraz. To bramkarz czy obrońca był? Ajajaj, a teraz mogło być 1-0, nie? Już tak ukąsiło. Nadia skacze z radości.
Teraz nie kąsi.
Sikuć się chce? Prawie, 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 prawie.
Ależ to może być, ależ to może być, ależ to może być. A ty wypuści go. Prezes? No skąd ja to wiedziałem, że go wypuści? Słuchaj. Zieloni to co? Nie wiem.
Olga jak tam czaruje, ty. Nie daj, Olga, nie daj. Uważaj. Oj, karny, halo. Lewa noga. Ajajaj. O kurde. 2 na 1. Dobrze, o to chodzi. Tak jest. Oj. Oj. O kurde. Ale teraz wyratowali nas, nie? Już by było 1-0. Naprawdę. Nadia i prezes to jest Marzlaki oczywiście siedzą w aucie, bo im zimno. Bo to są cieniasy. Co to jest? Co ty, ej? Lekcję robisz? Oj. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, dobrze, dajdziesz. Aj. Siata.
Nope.
Ekstra! Olga co tam porobiła, nie? Siata założyła, dośrodkowanie, czy ten, podanko i prawie była brama. Prawie, tyle brakło, tyle. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Aj. Ale czysto, czysto, czysto.
Nie. Nie, 1-0. Kurczaki. No i co, słuchajcie, 1-0 przegrywamy, ale nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, walczymy dalej, walczymy dalej.
Meanwhile.
Chyba, słuchajcie, chyba koniec tego meczu. Nie wiem, chyba tak, chyba tak. Chyba ten mecz się skończył i teraz przerwa, więc idę do auta się ugrzać najpierw. Jezu, jak jest zimno, idę szybko się ugrzać na chwilę, bo zamarznę. Czemu drzwi nie zamknęliście? Przegrali pierwszy mecz ten. Teraz grałem drugi, ale muszę się ugrzać na chwilę, bo jest...
Serio przegrali?
1-0 przegrali, no.
Jakie boty? Jaka bramka?
Słaba. Słuchajcie, drugi mecz, zapalili światło, ja się trochę ugrzałem w aucie, napiłem się herbatki z termosu i idziemy patrzeć, co to będzie dalej. Musimy drugi mecz wygrać, wiecie, o co chodzi, bo jak nie wygramy, to przegramy. Jest Olga teraz tutaj bliżej mnie. Dawaj Olgę, dawaj Olgę. Olga jest, Olga jest. Dobrze, dobrze. Aj. Aj, aj, aj. Aj, aj. Jest tutaj linia, jest linia, jest linia. Dobrze, Olgita. Ekstra. Aj. Jest i on.
Jest ciepło?
Co jest, Zbyszku?
Jest ciepło?
Ciepło już, teraz się ciepło zrobiło, bo zapalili światła, wiesz?
Można wrócić.
Jest cieplej teraz.
No.
Olgę tu mamy, czeku, Olgę tu mamy blisko, bo lata tutaj po tej stronie. No. Dobrze gra, właśnie, dobrze gra.
Dobra, dawaj, dawaj ósemeczka. O cholera!
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Jest bramka, 1-0. O to chodzi. Słuchajcie, drugi mecz wygrywamy 1-0. Pierwsza połowa 1-0. Lecisz, lecisz, lecisz. Dawaj, dawaj, szybszy jesteś. Dawaj, do końca. Aj. Ten, co czaruje, chłop. Strzelaj. Rzutka. Aj. Uderz. Przerzutka. Strzałem, strzelaj, strzelaj. Aj. Co? Bramka?
23.
Samobój chyba.
Samobój.
Czyli 2-0, czyli is, S.
Pędzi tu przez miasto gna.
Dawaj Olga, dawaj Olga. Aj.
Oj. No, no. Tu siedzi. Oj. Z poświęceniem, słuchajcie, z poświęceniem brama i 4-0, bo jednej nie nagrałem, bo byłem w aucie, wymienić baterię. Także drugi meczyk, już rozkręcenie totalne.
Ja mam, Alan.
Hej.
Popatrz, środek jest, zobacz. Tak, i wchodź do środka. Chodź tutaj, uciekaj od nich. Idź po skrzydle. Tomek, po skrzydle.
Damn it!
Bramka.
Ostatnia akcja w dzisiejszych meczyka. Oj, oj. I do przodu. Ta, twardo. No ale pokręcił tam Pujol. No i wykręcił. Słuchajcie, no i koniec. 4-1. Pujol tam pokręcił, wykręcił tą bramkę. Wywalczył, można powiedzieć. Czyli pierwszy mecz w plecy, drugi mecz wygrany. Idę do auta, bo jest zimno. Jedziemy na szamę.